Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym spotkaniu z cyklu Rozmowy Ostromeckie. Znajdujemy się tym razem w saloniku Zygmunta Noskowskiego, a przy mnie goście blisko związani z Zespołem Pałacowo-Parkowym w Ostromecku, z Miejskim Centrum Kultury w Bydgoszczy. Artyści znakomici, Monika Dyngosz, Wojciech Dyngosz. Witam Was bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Proszę Państwa, spotykamy się tutaj i rozmawiamy o trudnym czasie, który mam nadzieję niedługo już będzie za nami, o, o pandemii, o tym, jak radzimy sobie z tą, z tą sytuacją, ale rozmawiamy też o, o naszych związkach z Ostromeckiem i o tym wszystkim, co nas otacza. Nasi goście nagrali drugą płytę z cyklu fortepianu Noskowskiego, płytę z pieśniami Zygmunta Noskowskiego. Siedzimy w tej chwili przy tym pięknym instrumencie. Opowiedzcie mi, jak wspominacie to nagranie, bo wiem, że był, był problem, co ciekawe, z pozyskaniem nut z pieśniami Noskowskiego, żeby to nagrać.
To prawda, nuty, y, <laughs> nuty zdobywała moja małżonka. Uśmiecham się trochę, bo faktycznie nagrywaliśmy, że nagrywaliśmy to tutaj, w tym saloniku i
Przypomniała ci się mucha? <laughs>
dziękuję bardzo, że to powiedziałeś. Właśnie chciałem powiedzieć, że y, najbardziej przeszkadzała nam mucha. Dla niewtajemniczonych y, może, może wyjaśnię. Mucha to jest y, owad latający, którego tutaj usiłowaliśmy zabić miotłą przedłużoną trzema trzonkami, ponieważ siadała na suficie i brzęczała panu, który nagrywał. Robiła po prostu zakłócenia w, w jakości dźwięku i strasznie z nią walczyliśmy. Oprócz tego też fortepian wtedy był krótko po wymianie.
Po
Po
Tak, tak,
remoncie, tak, po remoncie.
remoncie.
właśnie po remoncie i yy, koleżanka gra akord i za chwilę słyszę, nie, nie, proszę przerwać, bo tam środek nie brzmi i tak dalej. Także to pamiętam, ale całą przygodę, w ogóle całą przygodę wspominam wspaniale. Piękna sprawa, fajna. Dobrze, że się udało nagrać yy, właśnie te pieśni, pomimo yy, trudności faktycznie ze zdobyciem nut. Żona zabawiła się w szperacza internetowego i w ciągu kilku tygodni, co nie było łatwe, zdobyła te, no, te nuty z różnych źródeł, yy, ale może o tym
Tak, no trochę od znajomych, trochę z internetu, trochę z, z bibliotek, z archiwów bibliotecznych. Właściwie nuty Oryginalne, często w ogóle niewypożyczane. Właściwie informacji nawet o tytułach nie było zbyt wiele, ponieważ nie są to utwory popularne, a bardzo szkoda, bo odkryliśmy przepiękne pieśni, przepiękne utwory, które właściwie z, z radością włączyliśmy do, do swojego repertuaru, do, do stałych recitali. Właściwie część tych pieśni pozostaje z nami cały czas.
No my tutaj rozmawiamy bardzo często i, i jakby mówimy o tym, że jak to możliwe, że, że tak poważna postać jak Zygmunt Noskowski nagle po prostu w tyle lat po śmierci jest osobą, postacią, która gdzieś tam funkcjonuje zupełnie, zupełnie na marginesie. To jest dosyć ciekawa sytuacja, prawda?
Szkoda. Z, no, my bardzo żałujemy, bo e, uważamy, że, że te pieśni są na tyle piękne, e, że szkoda, że nikt ich nie śpiewał. To znaczy teraz już śpiewamy, mam nadzieję, że, że odkrywamy je e, dla szerszego grona e, i odbiorców, ale e, no, mąż też propaguje wśród studentów w Akademii Muzycznej, także studenci też je odkrywają i,
To prawda.
I też są pewnie zdziwieni.
i, i, i są zdziwieni i z radością właściwie śpiewają, z radością sięgają po ten repertuar i, i on idzie w świat dalej, co, co nas bardzo cieszy.
Tak, to prawda. Każdy student ma obowiązek zaśpiewać co najmniej dwie, trzy pieśni Zygmunta Noskowskiego.
Ja ostatnio odkryłem, że szkoła muzyczna w Gdyni nosi imię Zygmunta Noskowskiego i tak sobie wymyśliłem, że może uda nam się w, może w tym sezonie jeszcze, może w przyszłym roku pojechać z tym fortepianem do Gdyni i zagrać tam koncert, a może i zaśpiewać koncert przy tym fortepianie.
Mhm.
Myślę, że to by
No,
Byłoby fajnie.
była bardzo ciekawa historia, bo też pamiętajmy, że jakby udało nam się oprócz waszych pieśni, które zarejestrowaliście, nagrać też utwory Noskowskiego niezwykle ciekawe na cztery ręce, w tym po raz pierwszy wydane zostały tak naprawdę, została ta suita, e, suita polska, zresztą śliczna, tak.
wspaniale. Mhm. No właśnie to jest ciekawe, że właściwie wszyscy odkrywamy te utwory. No, to, nie, nie wiadomo, właściwie no, nie ma powodu, dlaczego ten Noskowski nie był znany i, i te nuty gdzieś tam w archiwach no, nie były odkrywane. I, i bardzo się cieszę, że taka inicjatywa w ogóle powstała, bo, bo no mówię, my wszyscy z przyjemnością i, i jestem przekonana, że zarówno grający, jak i właśnie śpiewający te utwory poznajemy.
Teraz trochę z innej beczki. Czy ty przyjechałeś dzisiaj do Ostromecka motocyklem?
Nie, nie przyjechałem motocyklem, aczkolwiek jeżdżę nim codziennie, staram się, ujeżdżam go.
Ujeżdżasz.
Nie przyjechałem motocyklem, yy, ponieważ jechałem z moją szanowną
A ja
Monika, ty nie, a ty
małżonką.
motocyklem nie jeżdżę.
nie jeździsz motocyklem?
Nie, zdecydowanie nie.
Moja żona powiedziała, że nigdy nie wsiądzie na motocykl.
<laughs> Nie.
Ale ty masz taki bezpieczny motocykl przecież.
Yy, no tak, no ale
Ale hałasuję.
No więc y,
Hałas, hałas.
Hałasuje.
pierwsze co zrobiłem, to pozbyłem się podwójnego siodła, mam pojedyncze. Yy, także jeżdżę sobie.
Ale czy, czy twoja żona podchodzi do tematu motocykla tak jak jedna z postaci z Pulp Fiction, która powiedziała, że ten motor to nie jest motor, to jest, i tutaj padła nazwa marki kultowej. Nienawidzisz motocykli? Nie lubisz czy boisz się?
Nie, y, po pierwsze się boję, po drugie y, przeszkadza mi to, że one hałasują. To znaczy to, co ja, ja zdaję sobie sprawę z tego, że y, bardzo y, y, wiele osób właśnie dla tego dźwięku, <laughs> tak, zachwyca się motorem.
No ciche nie są.
Mnie to przeszkadza, tak?
Ja się zastanawiam, jak to, przepraszam, ja się zastanawiam, jak to jest możliwe, że motocykliści swoją drogą otrzymują przeglądy za swoje motocykle.
<laughs> Tak.
To tak zadałem pytanie jako posiadacz samochodu.
Nie idźmy w tym kierunku.
Nie, nie idźmy, nie, już wracamy. Pójdźmy w innym.
Nie, nie.
Kochani, jak sobie poradziliście, jak sobie poradziliście z tymi ciężkimi miesiącami pandemii?
Znaczy wychodzimy właściwie z nich jeszcze i to się jeszcze, jeszcze się nie, skończy, nie skończyło.
No tak, oczywiście.
No efektem na przykład pandemii jest broda, ale to zupełnie inna sytuacja. Jeszcze w marcu próbowałem się golić, w kwietniu trochę też. Potem stwierdziłem, że nie ma to najmniejszego sensu, tym bardziej, że miałem yy, właściwie zakontraktowany koncert dosyć taki poważny, gdzie miałem śpiewać dosyć dużą partię, gdzie ta broda byłaby fajnym dopełnieniem całego wizerunku. No niestety odwołano to.
Znaczy problem był taki, mieliśmy śpiewać w Gdańsku Nabucco, mąż Nabucca, ja Fenenę, stu pięćdziesięciu wykonawców na scenie, no i się okazało, no jak, dla stu pięćdziesięciu osób, stu pięćdziesięciu wykonawców, no niestety.
Tak. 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 Tak.
No ale tak z tymi koncertami tak wyszło,
No jest
Powoli.
taka ilość koncertów, jaka nam odpadła, to, to, to się nigdy nie spodziewaliśmy, że to możliwe, ale no na pewno nie jesteśmy jedynymi. No, zaczęliśmy się przeszkalać w internetowych różnych, um, nowe umiejętności internetowe, tak? Zaczęliśmy posiadać, także próbujemy filmiki, mąż wykłady nagrywa, to jest jeszcze to, to co nam pozostało, tak? Czyli, czyli jakieś wykłady muzyczne tu dla Uniwersytetu Trzeciego Wieku, albo no, to też umiejętności, których nie posiadaliśmy wcześniej, tak?
Trzeciego wieku. Ale również,
Czyli jakaś właśnie obróbka, jakiś plakat, e, filmik z wklejeniem czegoś, to jest dla nas zupełna nowość.
super.
W tej chwili ja już operuję, tak?
Tak.
<laughs> Taki już
No.
ale również yy, żona tutaj razem z córką yy, odkryły, powiedzmy, zdolność do pisania różnego rodzaju wierszy o kompozytorach i
potrafię. <laughs> No tak, zaczęłyśmy pisać
A.
trochę, <laughs> trochę się bawimy tym też.
też z córką e, wiersze na temat kompozytorów, rymowane, e, także kilka takich wierszy powstało.
Super.
Stworzyłyśmy stronę Muzyka wierszem pisana i rzeczywiście tak powolutku e, bawimy się w kolejne e, W kolejne opowieści o kompozytorach, czyli no jednak trochę z zawodem jest to związane, ale no, no już w inny sposób trzeba było znaleźć jakąś lukę.
Na razie jest tam Bach, Rossini i Mozart, i Moniuszko, jest rap
I Moniuszko, i Straszny Dwór, trochę tam
Mm.
Moniuszkowski, bawimy się z synem. Takie tam.
I nie chcę powiedzieć, że nie ma tego złego, ale jednak okazuje się, że znajdujemy pewne możliwości prezentacji inne, nie?
Tak, ale one są jednak ograniczone, bo najważniejszy jest kontakt z, publi- z
no, szukamy. Kontakt z
Tak.
publicznością.
publicznością, to znaczy nie ma niczego, co mogłoby to zastąpić.
To jest...
To, yy, no nie, nie.
Nie funkcjonujemy bez publiczności.
To jest to trochę denerwujące, nie ukrywam, że...
Mało tego, teraz powoli y, zaczynają odżywać pewne inicjatywy i widać duży głód y, zarówno publiczności do żywej muzyki, no jak i nas, artystów, którzy, którzy mamy szansę rzeczywiście przed żywą publicznością wystąpić i cieszymy się jak małe dzieci.
Tego Wam życzę jak najczęściej i dziękuję za wizytę i wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję Państwu bardzo. To były kolejne rozmowy ostromeckie w salonie Zygmunta Noskowskiego. Monika Wojciech Dyngosz. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Zakręcił się wiatr.